Zanim zaczniemy, powiedz nam, skąd nas oglądasz, a jeśli zgadzasz się, że służba dla tego kraju nie ma daty ważności, zostaw polubienie i subskrybuj, bo to, co przydarzyło się człowiekowi, którego zaraz poznasz, nigdy nie powinno spotkać nikogo, kto nosił mundur. Nazywał się Robert King, a dla tych, którzy znali go najlepiej, Bobby. Tego spokojnego wtorkowego poranka nie szukał uwagi. Nie przyszedł tam, by robić scen, chwalić się medalami czy przechwalać bitwami z dawnych lat. Chciał tylko wypłacić kilkaset dolarów ze starego konta, którego nie dotykał od lat. Tego samego konta, na które dekady temu wpływały jego żołdy za udział w misjach tak niebezpiecznych, że rząd do dziś nie przyznaje się do nich w pełni. Wszedł przez główne drzwi Summit Ridge National Bank jak każdy inny. Pewnym krokiem, spokojny, z kapeluszem w dłoni. Ten kapelusz, czarna czapka z daszkiem, haftowana złotą nicią z napisem Weteran Korei i Wietnamu, został wyszczotkowany przed wyjściem z domu. Koszula była wyprasowana, choć mankiety miała postrzępione. A w kieszeni płaszcza nosił złożoną kartę ze spraw weteranów, dwa zniszczone dokumenty zwolnienia ze służby i mosiężną pamiątkową monetę wojskową, której krawędzie wygładziły się od dotyku. Czekał w kolejce cierpliwie, w milczeniu, jak to zwykli robić mężczyźni z jego pokolenia, jakby czekanie na swoją kolej wciąż było świętością. Ale w chwili, gdy podszedł do okienka, wszystko się zmieniło. Kasjerka, może dwudziestokilkuletnia, zamrugała, widząc imię na koncie, i uniosła brew, wyraźnie niepewna. Podał jej swój dowód z lekkim drżeniem dłoni. Nie ze strachu, nie ze słabości, ale z powodu nieodwracalnych śladów czasu i zbyt wielu zimnych nocy spędzonych w bezimiennych miejscach. Próbuję tylko wypłacić trochę środków, powiedział uprzejmie. To konto należy do Roberta Kinga. Minęło sporo czasu. Kasjerka uśmiechnęła się nerwowo i zaczęła pisać na klawiaturze. Po chwili przerwała. Coś na ekranie nie zgadzało się z tym, czego się spodziewała. Zawołała swojego menedżera. Nazywał się Caden. Nienaganna fryzura, zbyt krótki krawat i ten rodzaj kpiącego uśmieszku, który nie potrzebuje słów, by obrazić. Podszedł, spojrzał na dokumenty Bobiego, potem na samego Bobiego i parsknął śmiechem, który nie był przyjazny. Jest pan pewien, że to pańskie konto, proszę pana? Zapytał, przeciągając słowo pan, jakby to był żart. Ten formularz zwolnienia wygląda, jakby go pisano na dinozaurze. Kasjerka zachichotała nerwowo.
Bobby nic nie powiedział. Po prostu sięgnął do płaszcza i powolnymi, ostrożnymi palcami położył coś na ladzie. Mosiężną monetę z wygrawerowanym myśliwcem Thunderjet i 7 gwiazdami. Coś, czego żaden cywil by nie rozpoznał, ale co u każdego prawdziwego żołnierza wstrzymałoby oddech. Kayden nawet na nią nie spojrzał. Ładny drobiazg, mruknął. Dziś każdy może sobie takie kupić w internecie. Odwrócił się do ochroniarza i machnął ręką w stronę drzwi. Wygląda na to, że mamy kolejnego rzekomego weterana, który próbuje naciągnąć system. Proszę go wyprowadzić. Ochroniarz zawahał się tylko na sekundę, ale to wystarczyło, by Bobby usłyszał każde słowo, a reszta banku zdała sobie sprawę z sytuacji. Kilku klientów zachichotało pod nosem, chowając twarze za telefonami. Jeden czy dwóch udawało, że nic nie słyszy. Bobby nie dyskutował. Niczego nie żądał. Po prostu podniósł monetę, delikatnie wsunął ją z powrotem do kieszeni płaszcza, skinął raz głową i powoli podszedł do ławki pod oknem. Usiadł tam, wyprostowany, ze splecionymi dłońmi, a jego wzrok błądził gdzieś w oddali. Śmiechy ucichły, a w lobby banku zapadła dziwna cisza. To jeszcze nie była wina, lecz coś chłodniejszego. Dyskomfort. Jakby w głębi duszy ludzie nie byli już tacy pewni siebie. Jednak jedna osoba się nie śmiała. Nazywała się Maja Rodriguez, miała 30 kilka lat, była byłą specjalistką do logistyki w siłach powietrznych, a teraz pracowała w dziale zamówień dla obronności. Widziała już kiedyś taką monetę. Raz, gdy emerytowany pułkownik z JASOC, Połączonego Dowództwa Operacji Specjalnych, przybył, by poinformować jej zespół. I pamiętała, jak każdy oficer w sali wstał, gdy położył ją na stole. Podeszła do lady, spojrzała menedżerowi prosto w oczy i powiedziała: Właśnie popełniłeś błąd. Kayden zamrugał. Słucham? Maja wskazała na ławkę. Ten człowiek to nie oszust. Sama ta moneta rangą przewyższa każdą listę płac w tym budynku. Kayden prychnął. Skoro jest taki ważny, to dlaczego nikt z nim tu nie przyszedł? Maja nie odpowiedziała. Po prostu wyszła na zewnątrz i wykonała telefon.
Ale ktoś inny już się zorientował. W biurze na zapleczu starszy pracownik, jeden z tych cichych, wieloletnich typów bez ważnego stanowiska, ale z całą wiedzą, usłyszał nazwisko Robert King. Zastygł, a potem powoli podszedł do rogu pokoju, gdzie na ścianie wisiała mosiężna tablica. Była tam od otwarcia banku poświęcona bazie dowodzenia Summit Ridge i tym, którzy ją zbudowali. Wśród wygrawerowanych nazwisk było jedno, które nie wyblakło. R.J. King. Człowiek, który nadzorował pierwotną infrastrukturę wojskową, zanim teren przekształcono na użytek cywilny. Ten sam człowiek, który teraz był oskarżany o fałszowanie historii służby w banku, który istniał dzięki jego dowództwu. Pracownik nic nie powiedział. Podniósł słuchawkę, wykręcił numer, który tylko garstka ludzi znała na pamięć i wypowiedział zaledwie 6 słów. Tu Bishop, moneta Summit Ridge. On tu jest. Po czym się rozłączył. Na zewnątrz Bobby stał niewzruszony jak głaz. Nie wyciągnął telefonu. Nie zrobił awantury. Po prostu patrzył, jak wiatr szarpie flagą po drugiej stronie ulicy i czekał. Nie na sprawiedliwość, nie na pochwały, ale dlatego, że tak właśnie zawsze robili ludzie tacy jak on. Czekają, aż będą potrzebni. Czekają, nawet gdy nikt im nie wierzy. Czekają, podczas gdy świat się śmieje. Ale nikt w tym banku nie wiedział, ani menedżer, ani kasjerka, ani nawet Maja, że za 30 minut ten śmiech zamieni się w ciszę. Bo na końcu ulicy wściekły generał już rzucił telefonem o biurko, włożył mundur galowy i był w drodze, by upewnić się, że człowiek, którym wszyscy wzgardzili, człowiek, którego nazwali oszustem, nigdy więcej nie zostanie zignorowany. Następne 20 minut w Summit Ridge National Bank wlókło się jak smoła. Powoli, gęsto, niezręcznie. Szczególnie dla tych, którzy chwilę wcześniej się śmiali. Kasjerka, która chichotała, teraz trzymała głowę spuszczoną, udając, że pisze, podczas gdy Caden, menedżer, krążył za ladą, rzucając nerwowe spojrzenia na główne drzwi, wyraźnie poruszony, choć jeszcze nie wiedział dlaczego. Bobby King się nie poruszył. Siedział dokładnie tam, gdzie mu kazano, jakby to była kolejna poczekalnia w kolejnym rządowym budynku, kolejny dzień w długim życiu, pełnym kolejek i zimnych spojrzeń. Jego dłonie spoczywały na lasce, ramiona trzymał prosto mimo bólu, o którym nie mówił. A ta moneta, ta pamiątkowa moneta, pozostała schowana, jej obecność równie niewidzialna dla tych ludzi, co jego służba.
Ale cisza wokół niego była już inna. To nie była już cisza pogardy, to była cisza zwątpienia. Maja Rodriguez obserwowała go z drugiego końca holu, z założonymi rękami i zaciśniętymi z frustracji ustami. Wykonała już telefon do emerytowanego kontaktu z dowództwa w Fort Breckenridge, który potrzebował usłyszeć tylko moneta biskupa i Robert King, by jego ton całkowicie się zmienił. Mówisz, że on tam teraz jest? Zapytał głos. Nie pozwól mu odejść. Maja nie wiedziała, co stanie się dalej, ale instynkt podpowiadał jej, że coś już się dzieje. Miała rację. Dwie przecznice dalej czarny SUV przebijał się przez ruch uliczny, a jego światła błysnęły tylko raz, by zaznaczyć autorytet, nie prosząc o pozwolenie. W środku siedział generał dywizji Everett Kane, odznaczony, budzący postrach i słynący z precyzji, obecnie szef operacji regionalnych dla czterech okręgów wojskowych i jeden z zaledwie pięciu żyjących ludzi upoważnionych do autoryzacji aktywnego rozpoznania na poziomie biskupa. Kiedy odebrał telefon i usłyszał nazwisko Robert King, przerwał odprawę w połowie, wstał z krzesła i rzucił tylko dwa słowa do swojego adiutanta. Mundur. Jedziemy. King nie był dla Kane'a tylko nazwiskiem w aktach. Był powodem, dla którego Kane nosił gwiazdki na pagonach. Żyjący duch, człowiek, o którym sądzono, że od dawna jest poza obiegiem, postać, o której szeptano na spotkaniach strategicznych i w raportach historycznych. Kane szkolił się według doktryny, którą King pomógł stworzyć. Fakt, że został publicznie znieważony w budynku, który dosłownie stał na ziemi, którą kiedyś dowodził, rozpalił w generale coś, co rzadko pokazywał – furię. Tymczasem w banku Bobby poprawił rękaw płaszcza. Cichy szum świetlówek wypełniał powietrze, ale nikt się nie odzywał. Klient przy stacji z kawą wyszedł niezręcznie, nie dokonawszy wpłaty. Ochroniarz stał przy wyjściu, nerwowo się poruszając, rzucając ukradkowe spojrzenia na starszego mężczyznę, który nie wypowiedział ani jednej groźby, nie podniósł głosu, nawet nie wyglądał na złego, a mimo to zdawał się emanować obecnością, która niepokoiła ludzi przyzwyczajonych do władzy. Caden próbował zignorować dyskomfort. On wciąż tu jest? Mruknął, wyglądając zza lady. Poważnie. Odwrócił się do jednego z nowszych pracowników i prychnął. Pewnie czeka, aż ktoś o nim napisze w internecie, żeby zebrać datki z litości. Weterani ciągle to robią.
Szczęka Mai zacisnęła się, a młoda kobieta przy okienku spuściła wzrok. Nawet ona wiedziała, że to zaszło za daleko. Kayden oparł się o ladę, jakby był z siebie dumny. Powinienem był zadzwonić na policję. Zaśmiał się. To tylko kwestia czasu, zanim zrobi scenę. Ale gdy tylko te słowa opuściły jego usta, szklane drzwi banku otworzyły się z rozmachem, w sposób, którego się nie ignoruje. Nie podmuch wiatru, nie klient, lecz rozkaz. Przez salę przebiegł dreszcz. Buty, prawdziwe buty, uderzyły o posadzkę z precyzją. Nie pośpiesznie, nie niepewnie, z rozmysłem. Wszedł generał dywizji Everett Kane w pełnym mundurze galowym. Każda baretka lśniła, każda linia materiału była wyprasowana z milimetrową dokładnością. Obecność, która wypełniła całe lobby, zanim jeszcze się odezwał. Za nim podążał adiutant, z teczką w jednej ręce, poważny i cichy. Nikt się nie poruszył. Hałas ustał natychmiast. Telefony zostały odłożone, kawa w połowie nalana. A Kayden, wciąż oparty o ladę, podniósł wzrok, a potem zamarł. Jego kpiący uśmieszek zniknął w ciszy. Kane na początku na nikogo nie zwrócił uwagi. Jego wzrok był wbity prosto w ławkę pod oknem, gdzie wciąż siedział Bobby King. A potem, na oczach całego banku, generał stanął na baczność i zasalutował. Dźwięk tego gestu, trzask dłoni o skroń, odbił się echem głośniej niż jakiekolwiek przeprosiny. Bobby podniósł wzrok, zdezorientowany tylko na chwilę, po czym powoli wstał, oddając salut z godnością kogoś, komu nie salutowano od lat. Ale kto nigdy nie zapomniał, jak to się robi. Potem Kane powoli się odwrócił i przeszył wzrokiem salę, ostrym jak brzytwa. Jego głos, gdy przemówił, był cichy, ale tak ostry, że mógłby przeciąć szkło. Kto tutaj nazwał pułkownika Roberta Kinga oszustem? Zapytał, a każda sylaba była wykuta w stali. Na początku nikt nie odpowiedział. Kane zrobił krok do przodu. Pułkownik King, powtórzył, podkreślając stopień z mrożącą krew w żyłach wyrazistością, był kluczowy w tworzeniu protokołów połączonego rozpoznania sił, które są nadal używane w trzech krajach. Jego służba obejmuje dwie wojny, sześć teatrów działań i 14 niejawnych operacji. A wy zakwestionowaliście jego tożsamość? Spojrzenia zwróciły się w stronę Kaydena. Menedżer wyglądał, jakby miał zwymiotować. Ja Ja nie wiedziałem, wyjąkał. Jego dokumenty były stare. Oczywiście, że są stare, warknął Kane. Bo zapracował na swój wiek. Walczył za ten kraj, kiedy twoim największym wyzwaniem było nauczenie się, jak planować posty na Twitterze. Cisza w sali znów się zmieniła, z niezręcznej w pełną wstydu. Adiutant Kane'a podszedł i otworzył teczkę. W środku znajdowała się gruba teczka z napisem „Tajne”. Pamiątkowa moneta osadzona w aksamicie i wydruk tej samej tablicy ze ściany banku, z nazwiskiem Roberta Kinga wytłuszczonym drukiem. Kane położył teczkę na ladzie. Ten bank istnieje dzięki jego strategicznemu projektowi. To konto, które oznaczyliście jako podejrzane, finansowało pierwotne linie zaopatrzeniowe, z których teraz czerpiecie korzyści. Odwrócił się do Bobiego, a jego głos złagodniał. Panie pułkowniku, przepraszam, że nie wiedziałem wcześniej, że jest pan w mieście. Bobby skinął głową ze znużeniem. Nie przyjechałem tu, żeby mnie znaleziono. Potrzebowałem tylko pieniędzy, żeby pomóc wnukowi w szkole. Kane powoli skinął głową. W takim razie załatwmy to. I razem podeszli do lady, podczas gdy Caden cofał się z podniesionymi w milczeniu rękami. Śmiech dawno ucichł, a lekcja dopiero się zaczynała. Cisza w Summit Ridge National Bank nie była już niezręczna. Była pełna czci. Każda osoba w tej sali była właśnie świadkiem zmiany, jakby sama podłoga przypomniała sobie ciężar, który kiedyś nosiła. Generał Everett Kane stał obok pułkownika Roberta Kinga przy ladzie, nie wydając rozkazów, nie żądając kar. Po prostu stał, jakby nic innego na świecie nie miało znaczenia, dopóki ten człowiek nie dostanie tego, po co przyszedł. Bobby w ciszy i bez ceremonii wypłacił środki, by pomóc wnukowi opłacić studia. Coś, o czym nawet nie wspomniał, dopóki generał nie zapytał. Nie chciał uwagi. Nigdy jej nie chciał. Jedyne, czego zawsze pragnął, to dotrzymać słowa danego tym, za których walczył i tym, do których wrócił do domu. Ręka kasjerki drżała, gdy drukowała potwierdzenie, szepcząc przeprosiny, których Bobby nie przyjął do wiadomości. Nie z urazy, po prostu ich nie potrzebował. Wziął paragon, złożył go raz i schował do kieszeni, jakby to było kolejne wykonane zadanie. Ale kiedy odwrócił się, by odejść, generał Kane zatrzymał go, kładąc mu rękę na ramieniu.
Pułkowniku, ma pan 5 minut? Powiedział. Bobby uniósł brew. Na co? Kane skinął głową w stronę sali. Na zaszczyt, o który pan nigdy nie prosił. I wtedy, bez jednego słowa rozkazu, każdy weteran wojskowy w sali, od młodego rezerwisty przy bankomacie po starego sanitariusza z marynarki wojennej, wypełniającego druk wpłaty, wyprostował się i zasalutował. Nawet cywile wstali z miejsc nie dlatego, że im kazano, ale dlatego, że coś w powietrzu podpowiedziało im: tak właśnie honoruje się takiego człowieka. Bobby zamarł na sekundę, nie z dumy, ale z niedowierzania. Potem powoli, z cichą precyzją, oddał salut. Kane sięgnął do kieszeni płaszcza i podał Bobiemu małe aksamitne pudełko. Przechowywaliśmy to przez lata, powiedział. Pomyślałem, że chciałby pan to teraz mieć. W środku znajdował się czysty, lśniący medal z wygrawerowanym tylko nazwiskiem i trzema słowami. Służba ponad historią. Bobby wpatrywał się w niego przez długą chwilę. Bez łez, bez przemówień, tylko powolne skinienie głową, jakby w końcu zamknął drzwi, o których nikt inny nie wiedział, że wciąż są otwarte. Potem spojrzał na Kane'a i powiedział cicho: Nie przyszedłem tu, żeby mnie zapamiętano. Przyszedłem dotrzymać obietnicy. Kane skinął głową. A czyniąc to, przypomniałeś nam wszystkim, co naprawdę oznacza służba. Bobby wyszedł wtedy na słońce. Nie podążały za nim kamery. Nie było nagłówków w gazetach. Ale ludzie w środku wyprostowali się nieco bardziej. Mówili trochę ciszej. Później tego tygodnia do tablicy przy głównym wejściu do banku dodano nową linię. Pod oryginalną dedykacją pojawił się drugi napis. Robert J. King, pułkownik, Armia Stanów Zjednoczonych. Honor w milczeniu. Nie wspominał o incydencie, nie wymieniał generała, ale wszyscy, którzy tam pracowali, wiedzieli, bo niektórych prawd nie trzeba wykrzykiwać, by zmieniły wszystko. I teraz za każdym razem, gdy klient przechodzi przez te drzwi, widzi nazwisko człowieka, którego prawie wyrzucono z budynku wśród śmiechu. Człowieka, który nic nie powiedział, dopóki nie wszedł wściekły generał.